Słuchaj kolego, jestem inżynierem, a to oznacza, że rozwiązuję problemy.
Hey, look, buddy, I'm an engineer. That means I solve problems.
Nie problemy typu, co to jest piękno, bo to mieściłoby się w zakresie twoich rozterek filozoficznych.
Not problems like what is beauty, because that would fall within the purview of your conundrums of philosophy.
Ja rozwiązuję praktyczne problemy.
I solve practical problems.
Na przykład, jak mam powstrzymać jakiegoś skurczybyka przed robieniem mi nowych, strukturalnie zbędnych czterech liter?
For instance, how am I gonna stop some big mean mother hucker from tearing me a structurally superfluous new beer line? The answer?
Odpowiedź? Użyj broni.
Use a gun.
A jak to nie zadziała?
And if that don't work,
To użyj więcej broni.
use more gun. Like this heavy caliber tripod mounted little old number designed by me.
Jak to trójnożne cudeńko ciężkiego kalibru, zaprojektowane przeze mnie.
Built by me.
Zbudowane przeze mnie.
And you best hope not pointed at you.
I obyś się modlił, że nie jest wycelowane w ciebie.